I cześć, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy Wiedźmin 3 Dziki Gon. Myślę, że jest to odpowiedni moment na zawołanie wierzchowca i bieg przez nasłonecznione dróżki. Tak, mamy pogadać z baronem, co może się w różny sposób skończyć. Tak, wiedźmak, wiedźmak. To o mnie? Co to ma być? Może nie ma w sumie co tak galopować bez stołku, jeśli można by szybką podróż wykorzystać. No, niech będzie. Też nigdy nie wiadomo, co to przyniesie. Znaczy mam na myśli, co przyniesie los w trakcie przemierzania tego wszystkiego, no bo jak już przekonaliśmy się nieraz, tutaj można na wiele ciekawych rzeczy się natknąć i czasem warto to robić. Czy ja chcę kupcowi coś opchnąć? Całkiem sporo nie grałam, więc średnio kojarzę, co ja tam ostatnio robiłam, a patrzę, co ja mam tutaj do sprzedania, jakieś śmieci, gnioty może.
Pokaż mi swoje towary.
To mu sprzedamy. Co to jest? Dobra, czyli resztę nie sprzedajemy i niechaj bywa.
Bywaj.
Tak jak zwykle trochę naokoło, no bo przez takie wzgórza i barykady raczej nie przeskoczymy. Ajajajaj. Geralt, gdzie ty biegniesz? <laughs> Czy to dziecko mówiło? A, nieważne. Tu gdzieś była ostrzałka, czy mi się wydawało? Takie fajne coś było. Zaraz, no nie, tutaj był ten. A to było tu.
No gdzie?
Cacy. <laughs> Dobra.
Ludzi nie wkurwiasz tym białym ryjem?
Trzeba chyba do tego barona lecieć. Też już się boję, co on tam powie.
Wiedźminie, pozwól na moment.
Nie podoba mi się to, no ale wysłuchajmy go. Zbyt władczego tonu do mnie używa ten
O co chodzi?
Co wyście robili z baronem w tę noc, gdy kazał się wszystkim w domach pozamykać?
facet. No.
Musisz o to spytać barona. Gdzie on jest?
Cały czas siedzi w ogrodzie.
Pijany?
Nie, nic nie je, nic nie pije, tylko tam siedzi.
Okej. Może lubi.
Włodarzu.
Dobra, z tym chyba nie ma co gadać. Ja tak najpierw jeszcze szybko zerknęłam, czy jest tutaj coś do pozbierania. No, wiem, że akurat w tej sytuacji to jest takie... No, Geralt, halo. Wiem, mogłabym sobie darować, ale... Gdzie on jest? A, widzę. No, mówże chłopie, co cię trapi.
Tu jesteś.
Widzisz te malwy? Te fioletowe. Sprowadziłem je z Nazairu. Anna przeczytała jakieś opowiadanie i koniecznie chciała takie mieć. Godzinami się nimi zajmowała. A jaka była wtedy szczęśliwa. A tamte, takie postrzępione. W Zerrikanii nazywają je rajskimi ptakami, ale Tamara mówiła rajskie smoki. Uwielbiała je. Szkoda, że nigdy się nie dowiem, które najbardziej podobałyby się mojej drugiej córce.
Sprowadzała na innych śmierć. Im szybciej zaczniesz o niej myśleć w ten sposób, tym dla ciebie lepiej.
Masz rację, ale i tak ciężko mi się z tym pogodzić.
No, wykażmy się trochę zrozumieniem.
Współczuję z powodu twojej straty, ale niewiele dało się zrobić.
Nie. No, teraz już nie. Wiadomo, było za późno. Mogłem działać wcześniej. Wywieźć je z tego cholernego Velen. To wszystko przez tę zaszczaną dziurę. Tu nic nie mogło pójść dobrze.
Mhm. Tak, wszystko wokół winne, on nie, prawda?
Mam informację o twojej rodzinie.
Dowiedziałeś się czegoś? Chodźmy do środka, trochę tu chłodno.
Mhm, na słoneczku chłodno, jasne, jasne. No ale rozumiem, że chodzi o to, żeby raczej nikt nie słyszał.
Masz coś nowego?
Twoja córka jest w Oxenfurcie.
Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna. Czemu jej nie przywiozłeś?
Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię.
Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż?
Widziałem, rozmawialiśmy chwilę. Pozwoliła ci przekazać, że nic jej nie jest.
Kiedy wraca do domu?
I że nie wróci do ciebie.
Jak to? Nie wróci? Ale ja tu wszystko dla niej przygotowałem. Pokój czeka, posłałem po nowe trzewiki do Toussaint. Jak to nie wróci?
Trzewiki najważniejsze, co?
Im szybciej się z tym pogodzisz, tym lepiej. Spójrz prawdzie w oczy. Nie byłeś najlepszym ojcem.
Prawda. Nie byłem. Ale zmieniłbym się, gdyby tylko wróciła. Gdyby obie wróciły. Może jeszcze nie wszystko stracone. Mówi, że jest w Oxenfurcie. Może jeszcze nie wyjechała, może zgodzi się mnie wysłuchać.
Spróbuj, ale na twoim miejscu nie robiłbym sobie nadziei.
Spróbuję. Muszę. Bez niej, Janeczki, moje życie nie ma sensu. Nie mam nic do stracenia. A właśnie, co z moją Aneczką? Dowiedziałeś się czegoś?
Później o tym porozmawiamy. Teraz czekam na informacje od Ciri, tak jak się umawialiśmy.
Ach, niech będzie. Słowo się rzekło. Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie, żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kości miała zastane od leżenia.
I co będziemy... Mhm.
No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi.
Myślałam, że jakiś... O, jednak.
Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę. Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał.
No, dziewucho, nieźle się spisałaś.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale kto idzie na dzika z mieczem?
Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz.
Aleś nim za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła?
O, mogę odpowiedzieć. Świetnie. Nie będziemy się z nimi dzielić prywatą.
Tu i tam.
Nie dziwota, jak się sama po szlaku włóczysz.
Teraz już nie jest sama, teraz należy do kompanii.
Ha, ha, no właśnie. Do kompanii należysz, piliśmy razem, o, i odyńca żeśmy upolowali. A dalej nie wiemy, skąd żeś się tu wzięła.
Kobieta, a ubrana po męsku, z mieczem na plecach. Kim ty właściwie jesteś? Najemniczką?
I tak nie zrozumieją.
Powiedzmy, że załatwiam swoje interesy, a jak się przy okazji trafi jakiś zarobek, to nie odmawiam.
Zawsze powtarzałem, że w dzisiejszych czasach dziewucha musi sobie umieć radzić.
Dobra, dobra. Babę, co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Może chcesz się założyć?
Że mnie konno pokonasz? <laughs> Jasne. O co?
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
No nie, przeczuwam wyścig.
No, to trochę kiepsko.
Co się stało? Strach cię obleciał?
Nie.
<laughs> No to o co chodzi?
Ten koń należy do mnie.
Ścigać się samym baronem to będzie zaszczyt.
Oho, chciałbym to zobaczyć.
A ja chyba nie.
Ja też!
<laughs> Bo wiem, że to ja będę musiała biec.
Załatwione. Ale jak wygram, biorę twój miecz.
Znaczy nie dosłownie ja, ale właśnie będę musiała prowadzić
Stoi.
No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie.
konno, nie?
Ruszymy o brzasku.
I czy to będzie jakiś wyścig teraz? <laughs> Ja się boję, ja nie chcę. Już to widzę, co to będzie. O, zajączek. Słodziak. Ach, i brzydol. Musi być równowaga we wszechświecie, nie?
Już świta.
Gotowy?
Jak nigdy. Ścigamy się do wieży.
Ja chcę czarnym jechać, czarnym koniem.
Na koń!
Nie chcę być pseudorycerzem na... Czemu jestem jakimś...
Dalej, Ciri!
Co ja jestem?
Nie przynieś nam wstydu!
Jakiś rycerz na białym koniu, czy co? No, lecimy.
Twój miecz zaraz będzie mój!
Dobra, muszę sobie patrzeć na minimapę. Leć, Ciri! Dziewczyno, leć! Czemu ona mi nie chce przyspieszyć?
Pokaż jej!
Ano, zależy, zależy.
Zależy ci na tej klacie, co?
Miałam kiedyś podobną!
I musimy wyzwolić choćby konika spod tłustego zada właściciela. Ej, Ciri, biegnij, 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 cholera jasna.
Twój miecz zaraz będzie mój!
Ciri!
Niedoczekanie!
Dlaczego ona nagle zwolniła?
Cholera, włos.
Widzieliście?
Ale ona zwolniła mi bez powodu.
Jeszcze do końca nie stetryczałem.
Gratuluję.
Nie ma co gratulować. Lepiej pożegnaj się ze swoim mieczem. Co to?
Tak.
Szansa na dogrywkę.
Lepiej, żebym się właśnie z mieczem za wcześnie nie pożegnała, bo właśnie tym mieczem mu pewnie tłuste dupsko uratujemy. A.
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie.
Jednak nie. A może?
Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później... Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
Znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
Mam wieści o twojej żonie.
No to kurwa, czemu nie mówisz od razu? Gdzie ona jest?
Chociaż nie wiem, czy dobrą opcję wybrałam.
Czemu jej nie przyprowadziłeś?
Jest na krzywuchowych moczarach. Ma tam wik, opierunek i zajęcie. Nie wyglądała, jakby miała ochotę stamtąd odejść.
Kurwa, miałeś ją tu sprowadzić, a nie sprawdzać jej warunki bytowe.
Miałem ją odnaleźć, zrobiłem to. Na nic więcej się nie umawialiśmy.
Ty pewnie dalej myślisz, że jestem skończonym skurwysynem, prawda? I że to, co się stało, to wyłącznie moja wina.
To, co ja myślę, nie ma znaczenia.
A jednak ciągle widzę niechęć w twoich oczach. Nie wiem, jak to jest w wiedźmińskim świecie, ale u nas nic nie jest czarno-białe.
Pewnie powiesz, że nie jesteś jedynym winowajcą. No to jak brzmi twoja wersja?
Z Aneczką to była miłość od pierwszego wejrzenia. W czasie bitwy pod Anchor włócznia rozharatała mi ramię. Ona mnie opatrywała. Kiedy wydobrzałem, poprosiłem ją o rękę. Popłakała się ze szczęścia. Niedługo potem urodziła się Tamara, a mnie wysłali do Cidaris. Król Etain miał problem z jakimś watażką, a Foltest posłał mu wojska z pomocą. Potem była następna bitwa i jeszcze następna. Rzadko bywałem w domu, a osłodą wojaczki stała się gorzałka. Tak się zaprzyjaźniliśmy, że nawet gdy wracałem, nie mogliśmy się rozstać.
No dobrze, co było dalej?
Walczyłem na różnych frontach. Brałem żołd, a Anna siedziała sama całymi miesiącami. Później się dowiedziałem, że taka znowu samotna nie była. Przez prawie 3 lata pocieszał ją niejaki Ewan, przyjaciel z dzieciństwa. Pies go jebał. Rozumiesz, kurwa? Gdyby to jeszcze był jakiś jednorazowy skok w bok, to bym machnął ręką, ale ona przyprawiała mi rogi latami. W dupie miała mnie i moją miłość.
Ta, bo jemu tak na niej pewnie zależało, nie?
Jak się dowiedziałeś?
Któregoś dnia wróciłem do domu i nie zastałem Anny ani jej rzeczy. Tylko list. Pisała, że mnie nie kocha, że odchodzi z tym wypierdkiem i zabiera ze sobą Tamarę. Myślałem, że mnie jasny chuj strzeli. Pojechałem do niego. Chciałem tylko zabrać dziewczyny do domu. Ale jak go zobaczyłem, coś we mnie wstąpiło. Zajebałem skurwiela! A jego ścierwo dałem psom.
Jest się czym chwalić. <laughs> Mogę zakpić, co?
W końcu z jakiegoś powodu muszą nazywać cię krwawym.
Nic, nic.
Co?
Przydomek zobowiązuje.
A nie. Z krwawym to zupełnie inna historia.
Mnie zaciekawiła, ale szkoda, że nie możemy o nią zapytać.
Domyślam się, że Anna nie była zachwycona.
Kurwa, mało powiedziane. Wpadła w histerię. Rzuciła się na mnie, zaczęła wierzgać, drapać. W końcu złapała za nóż. Gdybym się w porę nie uchylił, byłoby po mnie. Wtedy też po raz pierwszy ją uderzyłem. Nie wiedziałem, jak inaczej ją uspokoić. Od tamtego dnia wszystko się zmieniło. Anna kilka razy próbowała zabić siebie i mnie. Podjudzała, żebym ją uderzył. Krzyczała, że zabiłem w jej życiu miłość, więc lepiej, żebym zgładził i ją. Przepraszałem tysiące razy, przynosiłem kwiaty, prezenty, ale ona miała to za nic. W końcu po 2 latach jej złość zmieniła się w obojętność, od czasu do czasu przerwaną nawrotami jej szału i moimi pijackimi wyskokami. Nie wiem, jak wytrwaliśmy tyle lat, ale jakoś się udało. Tyle, że jak widzisz, nie wszystko było tak, jak się mogło wydawać na pierwszy rzut oka.
No.
Masz rację. Żadny z was nie jest bez winy.
Cieszę się, że wreszcie to do ciebie dotarło. No dobra, to teraz jeśli nie chcesz przyprowadzić Annę do domu, powiedz przynajmniej skąd się tam wzięła na tych bagnach.
Dobra, czyli... A, prosto z mostu.
Zawarła pakt z wiedźmami. Chyba pomieszały jej się zmysły.
Ja pierdolę, jaki znowu pakt?
Nie chciała urodzić dziecka i poszła do wiedźm. One obiecały, że pozbędą się problemu, ale w zamian będzie musiała spędzić u nich rok na służbie. No i dotrzymały słowa w swój przewrotny sposób.
To znaczy?
Anna myślała chyba, że dziecko w niej jakoś samo zniknie. Tymczasem wiedźmy zaczęły wyniszczać jej organizm i doprowadziły do poronienia. Wydaje mi się, że wtedy właśnie zaczęła tracić zmysły. Poza tym nałożyły na nią magiczne pęta, które zadają jej ból, gdy tylko im się sprzeciwia. To gwarantuje, że wywiąże się z długu.
Pakt z wiedźmami? To brzmi jak jakiś koszmarny, pierdolony żart. Trzeba ją stamtąd wyciągnąć. Przecież nie może tam zostać.
Nie radzę zapuszczać się na bagna nawet z obstawą.
Ale zawsze można opłacić Wiedźmina.
Miejsce samo w sobie jest niebezpieczne, a wiedźmy mogą być groźniejsze niż wam się wydaje.
No przecież nie będę tu siedział i czekał, aż mi ją oddadzą. Jakby miały twoją córkę, też byś czekał na ich łaskę?
Nie, nie czekałbym, ale ja jestem wiedźminem.
A ja jestem mężem i ojcem, który spierdolił życie swoje i swoich bliskich. Skrzyknę ludzi, pójdziemy tam i wyciągniemy Annę.
No dobra, co my tutaj mamy? No, ciekawe, czy w ogóle o nich coś więcej właśnie słyszał.
Słyszałeś coś o wiedźmach w Velen?
Nie zwracam uwagi na chłopskie bajania. Wieśniacy wszędzie widzą czary, wiedźmy, diaboły i chuj wie co tam jeszcze.
Diaboły.
Wywiązałem się z mojej części umowy. Teraz ty wywiąż się ze swojej.
Słowo się rzekło. Na czym to ja ostatnio...
Na tym, że zaatakował was bazyliszek.
A tak, no, to był kawał potężnego bydlaka.
I co, kolejna historyjka będzie nam opowiedziana?
Kiedy przed nami wylądował, to myślałem, że tym razem się nie wywinie.
Uważaj!
Jeśli nie przeżyję, możesz wziąć z kasztelu co tylko chcesz.
Przeżyjesz!
No, to pokażmy ten.
No, czyli jeszcze mamy w jakiś sposób go zabić. Kurde, no ale dlaczego on cały czas trzyma się z daleka dosyć? Dobra. Auć. Ciri, wal, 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 wal jak trzeba. Pięknie. Szybko poszło. Prawie.
Że go uniósł tak w ogóle? To nawet dla takiego stwora pomyślałabym, że takie łatwe nie będzie.
Niech to szlag. Nie mogę go tak zostawić.
A no nie mogą, nie mogą. Zaraz mam się tam jakoś dostać. Czy dostań się? Zaraz mogę tędy jakoś wejść? Tu jest okienko, ale nie wydaje mi się, bym mogła okienkiem wejść. Wow, ona może się w ten sposób jakoś wspinać? Nie do końca. Ciri, o co chodzi? Wiem, że potrafisz. To są tylko jakieś kamyczki. Dobra, chyba że będziemy kombinować, jak to zrobić w kolejnym odcinku. A ten już sobie tutaj pozwolę zakończyć, bo patrzę... A, nie bardzo wiem, jak się tam chyba dostać, chociaż chyba jednak się udało. Dobra, to jeszcze zobaczymy, jak to się skończy. Wow, jeszcze scenka kolejna.
Masz wszystko?
Tak, dzięki.
To, co dla mnie zrobiłaś, nigdy ci tego nie zapomnę.
Ty też mi pomogłeś. Wtedy, kiedy twój człowiek mnie tu przyprowadził. Dałeś mi wikt i opierunek, kazałeś mnie opatrzyć. Jesteśmy kwita.
Nie musisz wyjeżdżać. Tu zawsze znajdziesz ciepły kąt i dobrą kompanię.
Muszę. Ścigają mnie upiory, dziki gon. Kiedy użyłam mocy, trafiły na mój trop.
No przecież powiedziała.
Ściga cię dziki gon?
Dopóki tu jestem, grozi wam niebezpieczeństwo. Każ ludziom zaryglować drzwi i okna i niech nikt nie włóczy się po nocy.
A ty co zrobisz?
Pojadę do Novigradu, a później zobaczymy.
Wsiadła na koń i odjechała. Pusto się tu zrobiło bez niej.
Przeprawa przez Pontar jest obstawiona przez redańskie wojska. Mimo to posłałeś Ciri do Novigradu.
Szukała czarodziejki, a czarodzieje są w Novigradzie. Poza tym nie zostawiłbym jej na pastwę Redańczyków. Dałem jej glejt.
Czyli istnieje szansa, że Ciri ciągle jest w Novigradzie. Dzięki, że jej pomogłeś.
Nie ma za co. Skoro wiesz już wszystko, to pewnie ci śpieszno. Ale może gdybyś...
No wyduś to.
Chcę pojechać po Annę. Odbić ją. Nie wierzę, że siedzi tam z własnej woli.
Chyba nie dosłyszałeś. Niedawno mówiłem ci, że wyprawa na bagna równa się samobójstwu.
Dlatego przyda mi się twoja pomoc. Nie mogę ci już zaoferować żadnych informacji o Ciri, ale możesz być pewien, jeśli pojedziesz ze mną, będę bardzo hojny.
Dobra. Możemy mu pomóc, myślę.
Trochę gotówki zawsze się przyda.
Zobaczymy, co tam jest.
No, w rzeczy samej zbiorę ludzi i jadę do Sztygarów. Najlepiej będzie, jak tam do nas dołączysz.
Jasne.
Już starzy znajomi będą, co?
Do zobaczenia.
Cholera.
Tu jesteś!
Okej.
Znowu uciekł! O, przepraszam, już nas nie ma.
Co to było?
Ty mi powiedz, to potwór czy człowiek? Moi ludzie mówią na niego uma i twierdzą, że to potwór. Ale mnie się wydaje, że człowiek. Tyle, że brzydki jak gówno Ardala.
Na potwora mi nie wygląda, choć medalion przy nim drży. Dziwne. Skąd się tu wziął?
A widzisz, śmieszna historia. Wygrałem go w karty.
Aha. Wiecie co, ja zrobię małe cięcie. Na razie wam tu podziękuję, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.